Dzisiaj mamy czas lotu. Dzień dobry. Lecimy do Polski. Powiem wam, że jest bardzo słonecznie. Nie tu miałem jechać. Ale dobra, podjedziemy chyba umyć auto. Przyprysznicuję go troszeczkę. Ostatni raz. Pójdzie do garażu i wtedy skoczymy do banku. Powinien być czynny, chociaż w sumie nie wiadomo. Tu się, słuchajcie, zawsze jakieś fajne bryczki myją. Infiniti. Tu mamy Camaro starsze. Lubię tą myjnię, bo ona ma bardzo duże ciśnienie i tylko te dwa ostatnie mają właśnie takie ciśnienie, że można sobie fajnie pod takim właśnie dużym ciśnieniem dobrze przemyć auto. Ale tam sztywno. Och, pięknie. Pięknie. Autko ze sportowym charakterem. Masterpiece, naprawdę, jak to się prowadzi. Jakie to jest piękne. No piękne jesteś. Ojej. Ojej. O, właśnie dostałem notyfikację, że ktoś z Czech wszedł do mnie na stronę ślubną. Po myciu. Pyk. No i cudownie. Tu chłopaki pucują fureczki. A tu jaka fura? Patrzcie, jak ładnie zadbane. Ładnie zadbane ma to autko. A tam Honda Accord. I u nas jej nie ma. GMC, a to chyba właściciela. Tu mamy Acurkę, Cadillaczek. I ta Honda. U nas jej nie ma. 2.0 T Sport. Tutaj bardzo popularna.
Dotarłem na lotnisko. No już tam odprawiłem się, przygotowałem wszystko. I teraz we have a judgment day right now, guys. I'm going to Poland. Line is long. I got the ticket. I'm ready. This is cool. We have a soap, water, and now we are going to gate 17. Teraz oglądacie Airbusa A350. Jedna z najwspanialszych latających maszyn, najnowsze kompozyty, najnowsza technologia, silniki Rolls-Royce'a, no i jest po prostu piękny sam z wyglądu. Wiele osób nie interesuje się samolotami, ja jednak coraz bardziej jestem zainteresowany, no i jest to niesamowita maszyna, którą no, podziwiam dość często, bo latam bardzo często A350 i kiedyś z ciekawości właśnie zacząłem czytać o tych samolotach i powiem wam, że Airbus to jest jeden z najlepszych samolotów świata, najbardziej oszczędny i najlepiej zbudowany. A tu mój Boeing, którym polecę, 747, 11-letni, potężna, potężna maszyna.
If an electronic device is damaged, it becomes overheated or begins to smoke, you must contact the crew members.
Neo QLED 8K. Looks good. Ooh. I'm trying to find my plane here. Goodbye. What the hell is it, guys? I love Cupra. We don't have it in USA. And oh my, how crazy this looks. And this ad is so nice. Wow. Mamy trochę czasu jeszcze, więc przemieszczamy się do gate'u. Tak jak wam kiedyś robiłem takie video odnośnie jaką walizeczkę sobie wziąć, to mówiłem wam, żeby brać właśnie miękką. Jak zobaczyli ten worek, mimo że jest całkiem sporawy, to po prostu od razu mnie puścili. Oh cool. This looks like a real bakery. Haha. Welcome Europe.
Oh my god. We are going here. We have a dual citizenship, so life is easier. They don't have to dig into our stuff. And yeah. Oh. A, B, this direction. 63 euro. To moje są tańsze. Słuchajcie, moje koszulki, gwarantuję, że materiał będzie o niebo lepszy. Long lasting i jeszcze są długie. Majestic. Brought a Lucid to Europe. The failing company. It's not like a failing failing, but it's weird. So the difference between like Europe and USA, everything is much, much more stylish. Wylądowałem szczęśliwie, wracam już do domu. Przepraszam, że nagrywałem więcej, po prostu w pewnym momencie już byłem tak zmęczony. Przed wylotem małe spałem, zlecenia, jeszcze się spakować, wszystko to jest naprawdę dużo czasami. Także cieszę się, że jestem w Polsce. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych odcinkach już u nas w kraju. Bye!